Oprócz ekonomiki jazdy, oprócz wygody, oprócz ciszy w kabinie mamy też dodatkowe przywileje. Mamy tu taką na szybie naklejkę EE. Co ona oznacza?
No to jest naklejka, która informuje służby, że to jest samochód elektryczny, ponieważ elektrycznym samochodem można za darmo w miastach parkować, tam gdzie jest strefa parkowania i normalnie trzeba uiścić opłatę za parking, tym samochodem parkuje się za darmo. No i człowiek, który później chodzi i sprawdza, czy samochody są legalnie zaparkowane, no widzi tą nalepkę i no zostawia nas w spokoju. No też można jeździć tym samochodem buspasem w Polsce akurat. To jest taki przywilej
Ja znam takich, którzy jeżdżą bez tej naklejki.
buspasem.
Tak.
No ale jeżdżą, ryzykują, adrenalina pewnie niezła, ale jak policja ich złapie, no to wówczas grożą im jakieś sankcje.
To grozi mandatem chociaż.
Tutaj tych sankcji nie ma, no ale często zdarza się jednak, że policjant nie wie, że to jest elektryczny samochód, więc wtedy można mu pokazać, proszę pana, to jest naklejka informująca, że to jest faktycznie samochód, którym można buspasem jeździć.
Miałeś taką sytuację?
Tak, miałem. Nieraz policja mnie zatrzymywała i tłumaczyłem im, policjantom, że to jest elektryczny samochód, który może jeździć buspasami.
No na przykład we Wrocławiu jest 200 miejsc wyznaczonych tylko dla elektryków i to w centrum miasta, czyli tam, gdzie najtrudniej jest złapać ten parking.
No to są takie kolejne dodatki, powiedzmy, dla użytkowników elektrycznych samochodów, że faktycznie w miastach elektryczne samochody są mile widziane z tego względu, że nie wydzielają spalin, czyli nie trują tych miast, dlatego mamy dla nich dodatkowe miejsca do parkowania. Możemy raz parkować za darmo wszędzie, tam gdzie każdy inny samochód może parkować. Do tego mamy tylko i wyłącznie miejsca dla samochodów elektrycznych, jak tutaj we Wrocławiu. Także brawo, brawo Wrocław.
Czyli brawo Wrocław. A jak jest w Krakowie? Bo wiemy, że tam jest strefa. Czyli tam są powiedzmy jakieś też opłaty za wjazd do centrum w różnych miastach. Elektryk też wtedy ma za darmo?
No to różnie, różnie bywa. Nie wiem konkretnie, jak to jest w Krakowie, ale faktycznie w wielu, wielu miastach są tak zwane strefy ekologiczne, gdzie na przykład, choćby jak w Londynie, żeby wjechać do centrum samochodem, trzeba uiścić jakąś opłatę, która jest spora, a samochód elektryczny, jadąc samochodem elektrycznym, jesteśmy zwolnieni z tej opłaty, głównie dlatego, że właśnie nie dymimy w centrum z rury wydechowej.
Mnie przekonałeś. Ja takiego elektryka bardzo chętnie bym sobie sprawił. No ale wiemy, że jednak te auta są drogie. Czy są jakieś, nie wiem, ulgi czy dopłaty, które pozwalają troszkę zbić cenę tego auta?
No w wielu krajach faktycznie te dopłaty są spore.
Sięgają one nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych, więc to już jest no, solidne wsparcie. Planowane coś takiego jest w Polsce, takie słuchy gdzieś tam krążą, że takie elektryczne samochody też możliwe, że uzyskają takie wsparcie. I myślę, że to będzie takie coś, co faktycznie skłoni ludzi do pójścia w kierunku elektrycznych samochodów.